Najprostsze, co możesz zrobić dzisiaj, tu i teraz, to zmienić swoje oczekiwania. No dobra, akurat teraz tego nie zrobisz, bo teraz oglądasz ten film, ale przy następnej sytuacji, gdy będziesz chciał do kogoś zagadać, zmień swoje oczekiwania. Bo patrz. Jeżeli mamy taką tarczę, nie wiem, czy widzisz. Jeżeli mamy taką tarczę i ty celujesz w tego X-a i będziesz sobie nakładał oczekiwania i niepotrzebnie presję, przyjmijmy na przykład, że chcesz zagadać do jakiejś ładnej dziewczyny, która ci się spodobała i już myślisz, żeby z nią być w związku. Idziesz tam i chcesz, żeby z tego wyniknął związek. I jeszcze sobie mówisz, że to jest najpiękniejsza dziewczyna, jaką widziałeś i że więcej taka sytuacja ci się nie przytrafi i tak dalej, i tak dalej. To jest tak samo, jakbyś wziął ten cel i go powoli oddalał. Z każdą taką presją i z każdym kolejnym nastawieniem, które sobie narzucasz, to właśnie oddalasz ten cel. A ja wtedy przychodzę i mówię, dobra, Janek, to weź teraz tutaj traf tego X-a. No i bardzo prawdopodobne jest to, że nie trafisz. I ty o tym wiesz. I pewnie myślisz sobie, co się stanie, jak ona powie nie, co się stanie, jak się przejęzyczysz, co się stanie, jak będzie właśnie taka cisza, nie? Jakaś taka pauza pomiędzy twoimi zdaniami a jej, o ile jakiekolwiek będą, ale powinny być. Więc im więcej, przepraszam, zastanawiasz się nad tym, co się może wydarzyć, tym bardziej się stresujesz, tym poprzeczkę sobie ustawiasz coraz wyżej. No i będzie ci ciężko, no i finalnie pewnie z tego zrezygnujesz. Więc najprostsze jest to, żeby skupić się na tym, żeby rzutka po prostu gdzieś tutaj się przykleiła. Nie musisz trafiać w tego X-a, tylko niech ona się przyklei. Może nawet niech się odbije, nie? Nie nakładaj sobie po prostu zbyt wysokiego celu. I to powinno rozwiązać twój problem. No bo popatrz, jak masz sytuację właśnie, żeby zagadać do dziewczyny, bla, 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 wiadomo, ciężkie, finalnie odpuszczasz, bo jest presja, stres i tak dalej. Ale jeżeli idziesz do sklepu i szukasz galara... <laughs> i szukasz galaretki agrestowej, no to idziesz finalnie do pracownika, jeżeli szukasz przez pięć, dziesięć, piętnaście minut, no i pytasz. I tam nie ma żadnej presji i się nie zastanawiasz, co się stanie, jak się przejęzyczysz, jak ja przed chwilą, co się stanie, jak nagle wyleci ci z głowy, co masz powiedzieć. Nie myślisz o tym, po prostu idziesz i pytasz i dostajesz odpowiedź. Taka normalna interak- interakcja z człowiekiem. Więc Ustaw sobie niskie oczekiwania, a raczej niskie cele i zmień intencję, po co idziesz w ogóle i zaczynasz rozmowę. Może to być po prostu eksperyment, wypróbowanie jakiejś strategii, nie? <laughs> W sensie na przykład tej, którą ja Ci tutaj przedstawiam teraz. Bo powiem Ci na moim przykładzie, że ja jestem naturalnie introwertykiem i im więcej właśnie myślę, o co mam zapytać, w sklepie jak jestem przeważnie, nie? O co mam zapytać, co się stanie, jak zapomnę, co się stanie, jak się przejęzyczę, jak mam dokładnie złożyć to zdanie. To niepotrzebnie właśnie kreuję sobie taką presję i sam się stresuję. I finalnie wtedy nikogo nie pytam o nic, tylko dalej szukam na własną rękę. Więc to tyle. Zmień intencje, niech będą niskie. Idź i pobaw się tą rozmową. Zobacz, co z tego wyniknie. I to tyle. Widzimy się jutro. Hej!
Darling, I love you, and I always.